Siemanko, witam Was w Tech Corner. Dzisiaj pokażę Wam bardzo ciekawe narzędzia AI, które możemy wykorzystać przy tworzeniu grafiki. Ja nie jestem grafikiem, mimo tego jestem w stanie stworzyć całkiem ciekawe kompozycje, wykorzystując m.in. te narzędzia, które pokażę Wam w filmiku. Przede wszystkim to, co Wam tutaj wrzuciłem na pierwszy rzut oka, to remove.bg. Świetne narzędzie do szybkiego usuwania tła z obrazów. Kiedyś pamiętam, że trzeba było to robić w jakimś Gimpie albo Photoshopie, ręcznie za pomocą lassa albo ewentualnie nieco szybszej różdżki. Teraz koniec, teraz mamy do tego sztuczną inteligencję, która zrobi to naprawdę błyskawicznie. Wystarczy wybrać sobie tutaj Upload Image. Wybierzmy sobie tutaj zdjęcie Wiedźmina, które przygotowałem jako test. Czekamy dosłownie chwilę i tak jak widzieliście, wcześniej było tło, a tutaj mamy od razu wyciętego Geralta. Wcześniej naprawdę zajęłoby to bardzo dużo czasu. Jeżeli potrzebujecie wyciąć tło z jakiegoś obrazka, żeby stworzyć pewną sklejankę, na przykład do miniaturki na filmiku, jest to moim zdaniem naprawdę świetna opcja. Więc remove.bg koniecznie warto sobie zapamiętać. Jest oczywiście więcej tego typu rozwiązań, ale to jest przede wszystkim całkowicie darmowe. Jeżeli byśmy chcieli pobrać sobie zdjęcie wyższej jakości, no to okej, będziemy musieli zapłacić, ale ta jakość zwykła nam w żaden sposób nie przeszkadza, dlatego że jeżeli byśmy chcieli ewentualnie polepszyć taką jakość, możemy sobie skorzystać z dowolnego upscalera. Nawet nie mam go teraz otwartego, ale zobaczcie, to bardzo szybko można załatwić. Pobierzmy sobie tego Geralta. I kiedy go już pobraliśmy, będziemy mogli skorzystać sobie z jakiegoś upscalera. Wpiszmy sobie tutaj AI Free Upscaler. Specjalnie robię to na żywo, ponieważ to może być dowolny program, który znajdziemy w sieci. Na przykład mamy upscale.media, nawet go nie kojarzę. Zobaczmy, co to jest i czy działa. Upscaling jest to taka technologia, która w bardzo dużym uproszczeniu wykorzystuje AI do dodania większej ilości pikseli do obrazka, przez co jego jakość, jego rozdzielczość wzrasta. Świetna sprawa i naprawdę te narzędzia radzą sobie z tym bardzo, bardzo dobrze. Zobaczmy, jak sobie tutaj to poradzi. Prześlij obraz maksymalnie do 1500 na 1500 pikseli. Nie powinien być to kłopot, ten Geralt nie był aż tak duży. Wybierzmy sobie prześlij obraz i wybierzmy sobie naszego Cavilla, który ma usunięte tło. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Chwilę oczywiście trzeba poczekać na przetwarzanie obrazu, ale mamy to już gotowe. Możemy sobie porównać, jak to wyglądało wcześniej. No dobra, widzimy, że no jest tej poprawa zdecydowanie. Wcześniej mieliśmy totalną pikselozę, teraz jest trochę lepiej. Moglibyśmy sobie wybrać popraw jakość on. Zobaczmy, co to zmieni. Nie znam tego narzędzia, tak jak mówiłem, wziąłem pierwsze lepsze z internetu. No i teraz to już faktycznie widać, że tutaj mamy trochę lepszą jakość. Trochę AI nam tutaj wygenerowało. Wybierzmy sobie jeszcze może 4 razy, jeżeli się uda. I zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. No i słuchajcie, no moim zdaniem naprawdę jest nieźle. Nie jest to jakieś wybitne narzędzie, prawdopodobnie wziąłem pierwsze lepsze z internetu, tak jak mówię, po raz trzeci, natomiast zobaczcie, jakie są efekty. No mamy już naszego Cavilla w zdecydowanie lepszej formie. Wybieramy sobie teraz pobierz obraz. Ciekawe, czy nam pozwoli to zrobić za darmo. No pewnie, że tak. No i mamy nasze zdjęcie zupscalowane, także nie musimy się przejmować zupełnie tym, że pobraliśmy je w niższej jakości.
Jeżeli chodzi o bardziej zaawansowane narzędzia do edycji, ja na przykład jestem wyjątkowym fanem PixLR Editor. Trochę ciężko się wymawia jego nazwę, jednak jest naprawdę świetny i w porównaniu chociażby z takim Gimpem oferuje bardzo wiele funkcji w przystępnej formie. Ja głównie pracowałem z Gimpem, trochę mniej z Photoshopem, więc mniej więcej do tych programów jestem w stanie się odnieść. No i ten PixLR, jak na to, że jest rozwiązaniem webowym, no to radzi sobie <laughs> naprawdę super. Słuchajcie, wybieramy sobie na przykład otwórz zdjęcie i wrzućmy sobie tego naszego Cavilla, którego żeśmy przerobili. Wybieramy sobie oryginał i zastosuj. No i mamy tutaj naszego Wiedźmina. I zobaczcie, nie dość, że mamy tutaj bardzo wiele narzędzi podstawowych, które znamy z wielu programów graficznych i których po prostu nie będę tutaj przedstawiał, bo to nie żaden tutorial do Photoshopa, to mamy ciekawe elementy sztucznej inteligencji. Na przykład rozproszenie, które jest bardzo ciekawym efektem. Zobaczcie, jeżeli byśmy sobie wrzucili tutaj samą górę głowy Geralta, to to, co zrobi, to rozwali go na kawałeczki. Ok. Ciekawszym narzędziem zdecydowanie, z którego możemy tutaj skorzystać, jest narzędzie formowania, które widzimy sobie po tej stronie. Możemy z niego skorzystać, żeby wpływać bezpośrednio na kształty w naszym ciele naszego bohatera. Na przykład moglibyśmy zdecydowanie zmniejszyć rękę naszego Geralta. Zwiększmy sobie trochę rozmiar, na przykład do 130 i zobaczcie. Automatycznie wszystko jest tutaj dostosowywane, te piksele wyglądają bardzo naturalnie. Jeżeli chcecie sobie trochę polepszyć swoją sylwetkę, no to można spróbować, aczkolwiek nie polecam jakoś bardzo, ponieważ dalej te efekty są widoczne. Możemy zobaczyć, że ta ręka nie jest naturalnie aż tak chuda. No ale przyznacie, naprawdę jak na darmowy program wygląda to super. Możemy sobie zwiększyć jakość podglądu, natomiast w przypadku takich prostych edycji nie ma to specjalnie znaczenia. Mój komputer raczej to uciągnie, to jest też rozwiązanie webowe, więc nie będzie z tym żadnego problemu. No i oczywiście mamy tutaj różne opcje, moglibyśmy sobie wybrać opcję powiększ i wtedy po prostu klikamy w jakimś miejscu i to nam się powiększa. Jest to trochę prostsza opcja. Moglibyśmy oczywiście też wybrać opcję zmniejsz i zrobić na przykład coś takiego z ręki naszego Wiedźmina. Mamy też opcję skręć w prawo, które już znamy z standardowych edytorów. Poza tym możemy też tutaj sobie oczywiście ściemniać i rozjaśniać cały obraz. Tutaj mamy akurat gąbkę, tutaj mamy rozjaśnianie. Moglibyśmy sobie rozjaśniać czy ściemniać obraz w wielu miejscach. No i mamy też wiele, wiele innych narzędzi, ale nie potrzebujemy tego programu ściągać. Przy okazji możemy sobie zobaczyć, mamy poprawkę i tutaj mamy automatyczne ustawianie czerni i bieli. Możemy sobie wybrać automatyczne ustawianie jasności i tak dalej, i tak dalej. Ja tak jak widzicie trochę skaczę po tym programie, ja go aż tak często nie używam, jak wspomniałem, nie jestem grafikiem. Natomiast chciałem wam pokazać takie rozwiązanie, bo dla mnie jako dla osoby, która się bezpośrednio grafiką nie zajmuje, jest ono naprawdę świetne. Jak potrzebuję coś na szybko zrobić, zedytować jakiś element, to naprawdę fajnie mi się z niego korzysta. No i tutaj jeszcze wrzuciłem wam jako taką zajawkę Canvę. Ja osobiście korzystam z Canvy Pro i ona ma bardzo, bardzo wiele narzędzi, ale wydaje mi się, że nie ma sensu tutaj chodzić po nich wszystkich przez pół godziny na filmiku, dlatego że no, ciężko jest kogoś nauczyć Canvy. Ona jest do tego stopnia intuicyjna, że wystarczy po prostu na nią wejść, czytać co pisze i z niej korzystać. Także tutaj Was zachęcam w tym Tech Cornerze, żebyście sobie zobaczyli, jakie możliwości daje Canva, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję. Wszystkie Canva Tools są naprawdę teraz bardzo ciekawe. Niektóre trochę przesadzają z tym, co potrafią. Te wszystkie generowane awatary To bardzo kiepsko na razie wychodzi, ale wszelkiego rodzaju edycje zdjęć, tak jak na przykład tutaj widzicie AI Photo Editor, naprawdę sprawiają się nieźle. No ja posiadam Canva Pro, jestem zadowolony, miniaturkę tego typu jak na przykład do Gothica stworzyłem w przeciągu 2 minut. No i takie coś mi odpowiada. Pamiętajcie też, tworząc ze sztuczną inteligencją, w pewnej mierze musicie przyjąć do wiadomości, że nie tworzycie swoich własnych dzieł. Tutaj ja mam różne zdania na ten temat. Zapraszam Was do dyskusji. Z jednej strony zgadzam się z grafikami, że nie jest to sztuka. Jeżeli jest to po prostu obraz wygenerowany przez sztuczną inteligencję, wpiszecie sobie prompt do Midjourney, czy do DALL-E'ego, czy do innego generatora. Jeżeli sobie po prostu wygenerujecie obraz za pomocą sztucznej inteligencji, nie jest to sztuka. Natomiast jeżeli jest to wasza własna kompozycja, pracujecie nad tym promptem długo, jest on przemyślany, ma coś pokazać, ma być jakaś w nim ekspresja, na przykład ma pokazać, w jaki sposób coś bezmyślnego rozumie jakieś uczucia i tak dalej. Jeżeli jest głębia za tym waszym obrazem, no to byłbym skłonny nazwać to pewną formą ekspresji artystycznej. Natomiast znowu pojawia nam się tutaj pytanie dotyczące sztuki. Kiedy jest ta granica? Kiedy ktoś po prostu robi coś kontrowersyjnego, bo może udać, że jest to sztuka, a kiedy coś robi po to, żeby to miało faktycznie jakiś przekaz. Ciekawe pytanie na koniec. Dajcie mi znać, czy tego typu forma Tech Cornera luźna i nagrywana w formie poradnika jest dla Was ok. Bardziej chciałem się tutaj z Wami podzielić pewnego rodzaju narzędziami. Możecie też dać znać, z czego korzystacie. Możemy sobie zrobić Tech Corner, w którym po prostu obadam narzędzia, o których Wy wspomniecie i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy, co nam przyniesie następny odcinek. A tymczasem mam nadzieję, że chociaż trochę Was zaciekawiłem tymi programami. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!